My sobie zagramy w Roblox i zagramy sobie w Brookhaven. To jest najfajniejsza, popularna gra i my sobie zagramy jakby ten, no tu już wam wypisuję, tu już wam tu, o patrzcie, tu gdzie taka kropeczka jest, to tu wam pokazuję. To jest myszka i ja mogę wszystkimi palcami, dziesiątkami kropli. I my sobie teraz porobimy różnego takiego na masę. To będzie, a tu mam to wszystko. Yy, później my musimy sobie kupić dom. Później moja mama wróci z przedszkola yy, i będzie pozdrawia. Mam takie jakby będziemy mieć jakiś dom taki popularny, o jak ten. Przecież to jest tylko zupka. Patrzcie, co to będzie. Co to jest? To jest tylko woda prawdziwa i ono ma litrów mini. A czy tu można... Ale ja myślę, że to jest dom pod wodą. Gdzieś... Czekaj, gdzie on... Gdzieś pod wodą. Dobra, to sobie zmienimy na inny. To sobie zmienimy na idealny. A, a co to? A o, tu jest, tu jest dom! Dobra, to ja teraz zamykam. Jak moja siostra to zobaczy, to ona chyba nie uwierzy w własnych oczach. Bo tu mam zamknięte lieczniki. Dobra, to ja może ten dom sprzedaję i biorę inny. Albo tu gościa. Dobra, tu jakby będzie to. Później ja sprawdzę na kamerach w środku. Dobra, jestem. Ja w kamerach tu będę patrzył i zamknę wszystko. Nie. Ten dom kasujemy. Teraz gdzie? O, właśnie ten kasujemy. Więc tak wpiszemy wam ten tam. I tu będzie... Dobra, to musimy umrzeć, wyjść i wejść z umrzęciem. To wtedy nam się pojawi licznik pięćset dwadzieścia siedem milion osób, a tam.
I teraz muszę... Coś nie wiem, mi się coś wywaliło mnie. I mnie tam bije, coś mi się tam w liczniku zrobiło. I w sumie my dziś no rozrywkę już mam. Mówię, wskakujemy do tej gry, co już graliśmy, czyli Brawl Stars. Nie, w sumie nie. Już, nie, dobra, to nie to. Dobra, to, to yy, ruchlowy. O, ruchlowy. No już mamy na ekranie, wam się pokazuje, że już się, yy, wiecie co? I ja sobie tylko porobię różne rzeczy. O, śnieg chyba. To jest śnieg? Czy jeszcze się nie pojawił? A, a ulicę ucięło przecież. Odśnieżać teraz ma. To trzeba odśnieżać jak będzie. Śnieg, a to jest śnieg chyba. Może. O, wojska! Ja też biorę. No, przebieram do związku. Tą maskę zdejmiemy. Dobra. Dobra, my sobie... Dobra, my w sumie zrobimy sobie minę. Dobra, już żadnych nie ma, to my tej nie zrobimy, ale musimy mieć wojskowe. Dobra, to bierzemy, no, będziemy pilnować ruchu wszystkiego. My sobie mm, tu y, porobimy, będziemy mieć pistolet i mm, to. I wojsko. Mm, I wojsko wybierzemy. Mm. Podjeżdżamy pod Kamila. Kamila, mojego kolegę. I wymyślam sobie na stówę pięćset dwadzieścia osiem, trzysta osiemdziesiąt pięć, dziewięćset tysięcy, sześćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Jedziemy na wojnę. Dum, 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 dum. Jedziemy tu, dobra, ja pojadę za tym czołgiem. Dobra. No i tam zaparkował. pięćset, trzysta, pięćset, czterysta, pięćset dwadzieścia siedem, pięćset dwadzieścia osiem, pięćset trzydzieści, bomba dwieście pięćdziesiąt. Licznik pięćset trzydzieści, licznik dwieście pięćdziesiąt. Strzelamy petardę.
Dobra, wojsko jedzie. Za nimi będziemy jechać. Już pojechał gdzieś. Dobra, my tam... Dobra, my tu i wojsko jest już tam. Dobra, jedziemy. <laughs> Musimy je zebrać, on musi być... A tam jeszcze jakaś dziewczyna była na stówę. Tam była taka panna młoda. Panna młoda, no. Ja tu wpadł do... Ale koło może wpaść. Ty, o matko, wywaliło. O, coś mnie wywaliło z tego Wywróciliśmy. I my tu sobie pojedziemy. Jedziemy, jedziemy. I jedziemy, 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 jedziemy. Tu sobie kupujemy dom. I wojsko parkujemy szybciutko na y, miejsce jego. Dobra. Ten. Że my sobie tu bierzemy. Który dom? Dobra, no. Taki inny, może taki jakby ten. Pitolka, pitolka, no pitolka jest idealna, ale nie ma pitolki. Ale, ale pitolka jest przecież. Jest. Czyli jest tu pitolka. Gdzie? O, tu. A no myślałam, że ona jest za Robux. Pitolka. A jak pitolka za Robuxa, ja mam milion Robuxów przecież. To nie chciałam zmarnować. Milion tysięcy Robuxów. Zamykamy garaż. O matko. Matko. Dobra, to robimy zamknięte. No. Dobra i... Ale on jest sławny. Jest z przodu. I my sobie będziemy kierować domem. Sobie tędy też. Tak, możemy. Ole im. Dobra, przebiorę się, wyglądam jak czardek. Jak czardek wyglądam, ale tam jajca jakieś będą. Wcześniej jutro może będą. Trzy godziny minęły. W Robloxie ja nawet może tu. Sobie. <laughs> Nie, to jest dobre. Przybliżymy się za tako. O. To skasujemy. Dwa razy trzeba to zrobić. No to się... Ale będą jajka, padajka, padajka, no jajka. I... Dobra, teraz tu bierzemy też.
Dobra. Ale jajka. Dobra, to będzie git. Jest idealny. No mnie. W sumie ktoś ma już takie, ktoś już ma takie spodnie, takie włosy, to ja wychodzę i kasuję sobie dom. Dobra, nie, takie auto mi się nie nadaje przecież. Ja auto kupię. Kasuję to. I ja będę jechała, będę jechał, znaczy yy, tym yy, jakimś ładnym. O, to jest git. Idealny na podróż. Dobra, teraz tym. Okej, bierzemy i uciekamy. Czekaj, musimy zmienić sobie numerek. Love me, to sobie wpiszemy tu różowym. Yy, sobie wpiszemy tu, mm, gdzie to, dobra. Yy, tu będzie pisało Magda yy, na Miri do mnie i w sumie my sobie pojedziemy Miri samochodem. A tu muszę sobie też imię zmienić, przecież mam Magdę. Poczekaj. Nawet nie wiadomo, że y, tam Roblox jest. Świeci jak mał, mały złot. Dobra, teraz to musimy dać tu. I muszę zatrzymać, żeby nie